Witajcie.
Witajcie.
Ostatnio mówiliśmy o pięciu poziomach słuchania. Mówiliśmy również o aktywnym słuchaniu, a dzisiaj powiemy od słuchania do działania. Zaczynamy od Słowa Bożego.
Tutaj nie, nie, nie da się pominąć pierwszego listu świętego Jana, trzeci rozdział, osiemnasty werset. Dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Nie jest ważne to, co deklaruje się w słowie, lecz to, co się urzeczywistnia w czynie. Co innego mówić, że się chce pełnić wolę Bożą, a co innego po prostu ją pełnić. Tylko posłuszeństwu Bogu wyrażone w czynie ma wartość przed Bogiem. I tylko posłuszeństwo wyrażone w czynie może zmieniać ludzi i może zmieniać świat na lepsze. Ten pierwszy fragment tak nas zainspirował bardzo. I może teraz kilka przykładów. No wróćmy do tego Mojżesza, o którym już mówiliśmy sobie.
Mhm.
No, że był wezwany, że fajnie słuchał. No wiadomo, on się troszeczkę opierał, miał tam swoje, <laughs> swoje, swoje takie pięć minut ludzkie, że, że nie do końca chciał, ale jak już, już podjął działanie, to naprawdę można powiedzieć, że poszedł na całość, tak młodzieżowo.
Mhm.
Po prostu no, poszedł za, za Panem Bogiem i też tu widać, że jakby to jego działanie ludzkie zostało jakby spotęgowane Bożą łaską. Czyli no, własnym działaniem i Bożą łaską dokonał wielkich rzeczy, czyli wyprowadził naród wybrany z niewoli egipskiej. Drugim przykładem, o którym też już sobie mówiliśmy, jest Maryja i Józef.
Tak.
Oni nie tylko słuchają Pana Boga, nie tylko słuchają siebie, ale przechodzą do działania. Robią, robią wszystko to, co mają robić, to do czego zostali powołani, wezwani. I to ich działanie może nie zawsze jest takie spektakularne, takie, takie, takie głośne, takie niesamowite, ale to też jest takie codzienne.
Głośne. <laughs> Tak.
Zwykła praca w domu kobiety, która gotuje, sprząta, mężczyzny, który, który pracuje, zarabia na utrzymanie, uczy syna zawodu.
Mężczyzna.
To jest takie działanie proste, zwyczajne, takie zwykłe, zwyczajne życie w Nazarecie.
Mhm, mhm.
To też jest dla nas taka inspiracja, no.
Też tak sobie myślimy, że komunikacja nic nie znaczy, e, jeśli za naszymi słowami nie idą czyny, prawda? Bo, mm, i konkretne działanie, bo możemy mówić dużo, e, a to nic może nie zmieniać w naszej relacji, tak? Bo Nic może nie wynikać z tego, że mówimy i za każdym razem możemy umawiać się na rozmowę i długie godziny przegadać, ale jeśli nie, nie będzie to zakończone działaniem, odpowiednimi jakimiś postanowieniami, działaniami, czynami, to się, to się to nic nie zmieni. Czyli po skończonej rozmowie, po skończonym dialogu należy podjąć jakieś działanie, jakąś pracę.
No właśnie, bo znamy takie powiedzenie, że dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane. Czyli to, że my chcemy, że my nawet chcemy coś zmienić, to jeszcze nic nie znaczy. My musimy to, to robić, musimy przejść do działania. Warto też jakby prosić, modlić się o łaskę, w której będziemy zmieniać swoje zachowania, przyzwyczajenia, w którym będziemy działać. Jak wiemy dobrze, Pan Bóg buduje na naturze, na naszej ludzkiej, słabej naturze. Jeżeli będziemy Go prosić i będziemy działać po ludzku wszystko to, co możemy i jak najlepiej potrafimy, to Pan Bóg nam da łaskę i spotęguje nasze działanie.
Hmm.
A jeżeli nie będziemy robili nic, to jakby wiążemy Panu Bogu ręce. No, skoro takiego, Panie Boże, mnie masz, jakiego mnie stworzyłeś, tak?
Tak.
No to nic, nic się nie zmieni, no, bo z samego chcenia nic nie ma.
Nic się nie zmieni. Też y, warto wyjść y, poza swój egoizm. Y, Czasami jest tak, że staramy się w rozmowie y, coś dla siebie ugrać, coś y, mieć jakieś tam, y, nie wiem, moje na wierzchu, że się tak wyrażę, kobiety tak mają czasami, że to, że to jest takie prze, przepych, przepychanki te, przepychanki też słowne.
No, mężczyźni też mają swoją.
Tak naprawdę to tak, żeby troszeczkę jakby schować ten swój egoizm, że żeby tak wyjść spoza, spoza siebie, tak, żeby, żeby spojrzeć też na tą drugą stronę. Tak jak w Piśmie Świętym ładnie jest napisane, że wiara bez uczynków jest martwa, tak też komunikacja bez działań z naszej strony też jest martwa. Też tak bardzo ładnie powiedział Sokrates, że natura nam dała dwoje oczu, dwoje uszu. <laughs> Ja jeszcze dodam, że dwo-, mamy dwie ręce, dwie nogi, a tylko jeden język. Czyli, czyli też zaprasza nas do tego, nasz, nawet nasza sama natura, do tego, żebyśmy więcej patrzyli, więcej słuchali, więcej działali, a mniej mówili.
Jeszcze tutaj przy komunikacji, przy rozmowie i przy działaniu musimy powiedzieć też o emocjach, że żebyśmy nie, nie, nie rozmawiali w emocjach, nie działali w emocjach. Jeżeli między nami coś była jakaś różnica, a wręcz się pokłóciliśmy, jesteśmy źli na siebie, to poczekajmy, niech te emocje trochę opadną, żeby minął jakiś troszkę czas, tak, troszkę nas, nas ten czas ostudził, żebyśmy trzeźwiej mogli spojrzeć na tą, na tą sytuację.
Tak. Tak. Niech się sytuacja ustabilizuje, tak.
I oczywiście trzeba rozmawiać o tych emocjach, ale nie, nie, na, nie, nie w emocjach, <laughs> nie w trakcie.
Nie w trakcie. <laughs> Nie w trakcie.
Tak, żeby no jednak nie trzaskać drzwiami, nie używać sprzętów kuchennych do, do lotów, tylko do tego, do czego służą.
Tak jest.
Także emocje, emocje są ważne, ale nie, nie, nie działajmy, nie rozmawiajmy w emocjach, a, a z drugiej strony rozmawiajmy, jakie ja miałem emocje, że mnie coś zabolało, miałem z tym związane emocje, wypowiedzmy to potem, na spokojnie.
Mhm. Mhm.
Że, dlaczego?
Dlaczego, dlaczego też tak się zadziało, tak?
Żebyśmy potrafili sobie to wyjaśnić i powiedzieć, czemu mamy takie emocje, co się zadziało, ale już na spokojnie.
Tak, i powiedzieć tak. Tak. Ale na spokojnie. Tak. Dziękujemy wam, e, za dzisiaj. E, zapraszamy was do, po pierwsze, do słuchania, <laughs> po drugie, do efektywnego słuchania, a po trzecie, do działania. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem, do zobaczenia.